Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji poświęconej Mistrzostwom Europy Drużyn Polonijnych w piłce nożnej, które ponownie odbędą się w Lesznie. Jesteśmy bardzo dumni z tego powodu jako organizatorzy, jako klub Polonia 1912 Leszno, że ponownie przywitamy zespoły ze Starego Kontynentu, które będą rywalizowały w Mistrzostwach Europy, ale przede wszystkim cieszymy się z tego faktu, że będziemy mogli ponownie powitać Polonusów, przedstawicieli Polonii z wielu krajów w Lesznie i zjednoczyć ich podczas gry w piłkę nożną. Turniej w Lesznie odbędzie się w terminie od 4 do 9 lipca. 4 lipca będzie to oficjalne przywitanie, oficjalne otwarcie imprezy na leszczyńskim rynku. Kolejne dni będą to zmagania piłkarskie na obiektach właśnie tutaj, na którym jesteśmy w Zaborowie, oraz dzień finałowy, który będzie na stadionie piłkarsko-lekkoatletycznym w Lesznie i tam również moc atrakcji również dla mieszkańców, ale te najważniejsze mecze finałowe, transmisje na żywo również w TVP Polonia, która ponownie tutaj objęła takim patronatem naszą imprezę, dzięki czemu będzie to wydarzenie transmitowane na cały świat. Chcielibyśmy z tego miejsca przede wszystkim podziękować tutaj panu ministrowi i Departamentowi do Spraw Polonii i Polaków za Granicą, że ponownie jesteśmy tutaj wspierani finansowo przy organizacji tak dużej imprezy oraz tutaj miastu Leszno za to, że jak zawsze wspiera nas w tej organizacji i wspólnie będziemy mogli przywitać przedstawicieli z całej Europy właśnie w Lesznie.
My niezwykle cieszymy się, że po raz kolejny mamy okazję gościć, no, najlepsze drużyny, tym razem z Europy, co 2 lata. Tak tutaj wiem, że organizatorzy mieli taki zamysł, że skoro w zeszłym roku były Mistrzostwa Świata, to w tym roku, jak to w wielu dyscyplinach sportowych jest, będą się odbywały Mistrzostwa Europy. Bardzo się z tego cieszymy, ponieważ z jednej strony jest to niebywała promocja miasta Leszna, promocja dzięki mediom, dzięki Państwu, którzy tutaj jesteście, zarówno w regionie, ale także promocja, która idzie na całą Polskę, a w zasadzie tak naprawdę na cały świat, więc to jest niewątpliwie ważny argument. Druga rzecz, możliwość goszczenia wielu przedstawicieli Polonii, z których znaczna część po raz pierwszy jest w Lesznie, którzy po raz pierwszy zobaczą nasze miasto. Mamy doświadczenie polegające na tym, że oni naprawdę wspominają to miasto, kontaktują się z nami, utrzymują tutaj te relacje, uczą się także historii miasta i regionu, więc niewątpliwie te aspekty promocyjne, ale z drugiej strony cieszymy się także z uwagi na to, że jest to niewątpliwie też ważny aspekt w funkcjonowaniu Klubu Polonia 1912 Leszno, która okazała się znakomitym organizatorem i to, że po raz kolejny organizuje tego rodzaju mistrzostwa, pokazuje, że świetnie się z tego zadania wywiązują, ale także cieszymy się z tego, że oczywiście jak każde mistrzostwo, one wiążą się z dużymi kosztami. Tutaj dzięki wspomnianej pomocy państwowej, dzięki panu ministrowi Dziczakowi, dzięki Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, tak naprawdę jest możliwość zakwaterowania tych drużyn, jest możliwość ich zaproszenia, a my też wiemy, co jakby pokazuje też tutaj taki regionalny element, że w zasadzie te wszystkie pieniądze, które będą przeznaczone na organizację tych mistrzostw, one tutaj tak naprawdę pozostaną w Lesznie, ponieważ kluby będą korzystać z leszczyńskich hoteli, kluby będą korzystać z leszczyńskiej gastronomii, więc tak naprawdę to jest duże wydarzenie dla naszego miasta, dla klubu sportowego, dla kibiców, dla drużyn polonijnych, ale także i dla wielu przedsiębiorców. I cieszymy się, że też ta inauguracja będzie na leszczyńskim rynku. Bardzo serdecznie dziękuję.
Po znakomitej organizacji Mistrzostw Świata drużyn polonijnych w roku 2021, Mistrzostw Europy drużyn polonijnych w roku 2021 i Mistrzostw Świata w roku 2022. Bardzo się cieszę, że klub Polonia 1912 Leszno po raz kolejny wygrał grant na organizację Mistrzostw Europy drużyn polonijnych. Bardzo się cieszę, że te mistrzostwa odbędą się ponownie w Lesznie, że mamy już piękną leszczyńską polonijną tradycję. Klub Polonia Leszno i miasto Leszno zgodnie zostały uznane przez środowisko polonijne za znakomitych organizatorów. Atmosfera na turniejach w Lesznie jest świetna. Ten turniej ma już swoją rangę i cieszę się, że usłyszeliśmy tyle miłych słów o Lesznie, o klubie Polonia Leszno od organizatorów, od patronów, choćby od stacji TVP Polonia czy Polskiego Związku Piłki Nożnej, który też był patronem tych poprzednich turniejów. Turniej polonijnych drużyn to narzędzie naszej pracy polonijnej, to możliwość nagrodzenia aktywnych Polaków za granicą, Polaków, którzy są dumni ze swojej polskości, którzy budują swoją tożsamość, swoją pracę organizacyjną właśnie na polskości, na reklamowaniu polskości, reklamowaniu postawy bycia aktywnym Polakiem za granicą. Więc nagradzamy ich możliwością przyjazdu do Polski, możliwością sprawdzenia się sportowego. Zależy nam na tym, żeby taki turniej motywował naszych rodaków. Zależy nam także na tym, żeby był on okazją do integracji środowisk polskich między sobą, do wymiany doświadczeń, wymiany choćby sprawdzonych mechanizmów, sprawdzonych wzorców pracy poza granicami kraju z młodymi ludźmi w barwach biało-czerwonych. To także okazja do pokazania Polski. Bardzo się cieszę, że tym oknem na świat często są to ludzie, którzy na przykład są pierwszy raz w Polsce. Cieszę się, że oknem na świat będzie Leszno, będzie ziemia leszczyńska. Pamiętajmy, Polska to nie tylko Kraków, to nie tylko Warszawa, to nie tylko Wrocław, ale także Leszno i cieszę się i dziękuję organizatorom, że wychodzą oni do Leszna, że część naszych uroczystości będzie choćby na leszczyńskim rynku. Trzeba pokazać naszą polską piękną historię i naszą Polskę nowoczesną, która jest dzisiaj. To też będzie skutkiem tego wspaniałego turnieju. A więc, drodzy Państwo, cieszę się, że po raz trzeci w lipcu najlepsze drużyny piłkarskie polonijne świata i Europy przyjadą do Leszna i będziemy mieli okazję znów cieszyć się tą piłkarską atmosferą. To wydarzenie jest też znakomitą reklamą Leszna. Pamiętajcie Państwo, że wszyscy ci młodzi ludzie wyjeżdżający do swoich krajów, wyjeżdżających do Szwecji, do Szkocji, do Niderlandów, do Austrii, będą opowiadać o Lesznie. Będą opowiadać o Lesznie i Leszno będzie też na językach polonijnych mediów, naszych ogólnopolskich mediów, państwa lokalnych mediów, a także telewizji TVP Polonia, czyli naszego narodowego kanału satelitarnego. Przypomnę, telewizja Polonia dociera w przekazie satelitarnym na 4 kontynenty, a w odbiorze internetowym jest dostępna na całym świecie. Mecz finałowy będzie transmitowany na antenie telewizji Polonia. Oprócz tego będą liczne programy, które będą opowiadać o turnieju, o drużynach w nich występujących i wreszcie o samym Lesznie. Dziękuję bardzo.
Podziękować za Mistrzostwa Świata drużyn polonijnych, taki pamiątkowy medal, który otrzymali również uczestnicy tutaj na ręce pana ministra i oczywiście koszulka Polonii 1912 Leszno z świetnych obchodów 110-lecia.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Nasz logotyp. Ten logotyp jest nieprzypadkowy, proszę Państwa. Będzie to logotyp Mistrzostw Europy drużyn polonijnych. Już spróbujemy. Tak jest, świetnie.
Na pierwszy rzut oka przede wszystkim widzimy serce i piłkę nożną, czyli to serce do piłki nożnej, ale to też, proszę Państwa, jest serce do Polski, do barw biało-czerwonych, które doskonale tutaj widzimy. To serce to też pokazanie uczucia, z jakim przyjeżdżają tutaj zawodnicy, aby wziąć udział w Polonia Euro, ale też żeby odwiedzić Polskę, aby wrócić do swojego kraju, z którego się wywodzą, z którego pochodzą zawodnicy, czy też ich przodkowie, rodzice, dziadkowie. Dlatego tak w tym roku będziemy promować Mistrzostwa Europy drużyn polonijnych z sercem do piłki w barwach biało-czerwonych, oczywiście w Lesznie w roku 2023. Możemy powiedzieć już, że w tej chwili mamy 9 drużyn, które w 100% pojawią się w Lesznie. Czekamy na ostatnią drużynę. Będzie to drużyna prawdopodobnie z Norwegii lub też z Niemiec i uzupełni nam 10-drużynowy skład Mistrzostw Europy. Drużyny, które do nas zawitają, będą ze Szkocji, Szwecji, z Niderlandów, z Austrii, z Niemiec i z Polski. Także rzeczywiście tutaj bardzo ciekawa obsada. Jak tylko uzupełnimy tą 10. drużynę, oznajmimy wszystkie drużyny. Oczywiście będą to drużyny, które już u nas bywały na wcześniejszych turniejach, ale bardzo przede wszystkim cieszymy się z tego, że pojawią się u nas drużyny po raz pierwszy. Przede wszystkim tutaj przedstawiciele właśnie Szwecji, drużyna ze Sztokholmu, drużyna z Glasgow, ze Szkocji. To tutaj bardzo, bardzo nas cieszy, że pojawią się po raz pierwszy w Lesznie, ale oczywiście też drużyny z Niderlandów czy z Niemiec, które zawitają w Lesznie po raz pierwszy.
System, dwie grupy będą, tak?
Tak, będzie to z pewnością system dwóch grup po 5 drużyn. Najpierw rywalizacja w grupach, następnie mecze finałowe. Także myślę, że moc atrakcji tych również sportowych i przede wszystkim tych sportowych czeka nas w Lesznie.